Dzisiaj nagram dla Was unboxing dwóch paczek z lampami wyładowczymi i nie tylko. Tak, pierwsza. Tu powinny być dwie lampy rtęciowe Torgeon sto dwadzieścia pięć watów i dwie lampy rtęciowo-żarowe Torgeon sto sześćdziesiąt watów. Dobra, otwier-, otwórzmy sobie. Tu od góry tylko etykietę odciąłem. O, widzę, że dwa małe pudełka są sklejone, nie no super. Lepiej się nie dało zapakować. Ani, ani większego pudełka ogarnąć. Dobra, od-, rozepnijmy sobie taśmę. Tu, tym, tutaj po bokach, no, dwa pudełka się skleili. Albo w sumie ja tam rozepnę to tu. Są. Metal Halide, co? Y. Przy Metal Halide, przecież to jest M H, y, co jest? Przecież to miało być L R F chyba. O kurde, a może to są M H z zapłonnikiem? Druga sztuka. I miksy. Pierwsza sztuka. I również druga. I tak jak się spodziewałem po paczce z zewnątrz, pakowanie, no nie no, super, żadnego wypełniacza. Mogli chociaż nawalić jakiś, jakiś worek, jakiś folii z, z paczek czy innych dla nich czy coś. A nie no, ja sobie otworzę takiego jednego, bo kurna. Zastanawiam, co to ma znaczyć. Czy to naprawdę jest M H? Nie no. A jak wy uważacie, to jest M H z zapłonnikiem? Kurde. No nie wiem. Ale piszę moc sto dwadzieścia pięć, to kurna może rtęciówka. Nie wiem, pisało lampa rtęciowa, jak je kupowałem. Dobra, tych już nie sprawdzam. Mamy teraz drugą paczkę, największą. No dobra. O, tu już przynajmniej, tu przynajmniej jakaś folia bąbelkowa jest, a nie. Żałuję.
Oświetlacz L E D. Taki za siedemnaście złotych, żeby się wyeksploatował. sześć pięćset. Zobaczmy sobie, jak on wygląda. No, wykonanie nie najgorsze. Zrobiony z amelinium. sześć pięćset K siedemnaście watów. Będzie osobny film z testu tego złomu. Sodówka dwieście pięćdziesiąt. To już moja druga zamówiona taka. E, jakby ja ją kupowałem do eksploatacji tylko, e, ale wam, jeśli chcecie, e, to niezbyt je polecam, bo jakby im się strasznie jażniki robią czarne. Ja je odpaliłem, ja miałem taką samą, eksploatowałem ją w Elgostradzie i jakby ja ją odpaliłem, ona się świeciła tam, nie wiem, niecały miesiąc, nie wiem, dwa tygodnie chyba. No i jakby się po prostu strasznie wyeksploatowała. No, ma czarny jażnik, nawet ją wam, nawet wam ją teraz pokażę, bo mam ją tu. O proszę, widzicie, co to ma być? To jest i to i nie, wcale ta lampa nie ma dziesięciu lat, ona jest eksploatowana może z, no tak jak mówiłem, niecały miesiąc nawet, ale no jak za cenę szesnaście złotych, no to czego tu się więcej spodziewać, no może być. Jeszcze metalohalogenki. dwieście pięćdziesiąt. O, teraz mam, teraz mam przezroczysty, a wcześniej miałem mleczny. Tak one fajnie wyglądają. Kurde, nawet chyba ładniejszy ten przezroczysty niż mleczny, taki trochę L R. No to fajnie, mam i takiego, i takiego. I jeszcze największa rzecz w całej paczce, już sobie zdejmę pudło, bo już tutaj więcej nic nie ma. M H czterysta watów. Ja ci, ja żebym nie wiedział, że to takie ogromne jest. Siuci, ja myślałem, że to będzie co najmniej cztery razy mniejsze. Jakie to jest ogromne. M H czterysta, nie no kurna. Za dwie dyszki takie coś. Ogromne to jest. M H czterysta. To jest takie w porównaniu do mojej ręki, ja cię. To jest ogromne. Teraz jeszcze tylko ogarnąć jakąś oprawę do czterysta. I to będzie, to będzie na tyle.